Hej, siemano, to ja, Sobota, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Tutaj jest taki fajny serwer G C dwa i to jest takie fajne P V P. Mój wynik to jest siedem zwycięstw i trzydzieści jeden porażek, ale chciałbym na tym odcinku zagrać chociaż dwie gierki i pokazać wam, jak słabo gram w P V P.
Loser.
Więc widzimy się, jak się gierka zrobi. Nareszcie się udało. Mamy tutaj czas i monety. Czasu mamy chyba minutę i monety. Klikam teraz tu. No i zaraz będzie walka. Czym ty, ten gość bije? Dziwne, bardzo dziwne. Jeśli ktoś jest nowy, może stawić suba i łapkę w górę. Więc, no widzicie, idzie nawet dobrze. Dobra, wygrałem. Y, Jeszcze jedna gierka. Jak ją znajdę, to się widzimy. No i kolejna gierka. Mamy teraz dwadzieścia cztery monety. Mało jest, to trzeba wykorzystać. Możecie zostawić łapkę w górę, będzie mi miło. No, bijemy się, bijemy się. Gościu jest ewidentnie lepszy. Ja jestem słaby. Ja go kompletnie nie trafiam. No dobra, staramy się. Kurde, przegrałem. No tak. Y, przegrałem, więc postaram się jeszcze jedną gierkę i wtedy do was wrócę. Y, mamy kolejną gierkę. pięćdziesiąt dwie monety, więc jest dość sporo. No i klikam tutaj. I zobaczymy, jak pójdzie. Słabemu zawsze słabo idzie. Gościu mięsem bije w ogóle. A nie wiem, ile on ma H P. Długa ta walka będzie. Nie wiem, czy się skończy w trzydzieści sekund.
Co kurwa?
Nie wiem, co on robi. Wygrałem, ale to była taka, takie zwycięstwo, że ktoś się pod-, poddał, więc to będzie na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, więc cześć.